Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Matti04 i...
Krism. I dzisiaj na chwilę obecną ostatnia przesyłka od Panini z Danii.
Tak.
Ostatnia, zobaczmy. To są
Czyli oczywiście jakieś nordyckie karty będą.
pewnie nordyckie, powiem szczerze, nie pamiętam już. Dobra, tyle.
Szkoda, że już nie ma do kupienia tych Nordyków z 2013-14, bo to nam tych double trouble, bo one były ładne.
Dokładnie, ale tamte to
Szkoda. Przecież kosztowały tam 120 zł, ale i tak były ładne, warte.
na pierwszy rzut oka, a no tutaj mamy FIFA 365.
Kartę ekstra, attacking trio, defensing, dangerous, sorry, dangerous.
Tak jest, Malmö, ładna karteczka.
Niebezpieczna trójka. Trio.
Kolejną kartą jest Midfield Engines, też IFK Göteborg,
On pisze midfield. To jest pomocnicy. Tu jest.
Defensive Wall.
Czyli ten, obronna ściana. Taka. Jest taka zmiana, taka.
No.
Nazwy dają inne.
Wow, tu mamy debiuta, czyli to co to jest?
Gdzie?
Fans.
Tak. To na górze masz fansa, tam na górze masz.
Tak jest. Kolejny fansik. Tak.
Ale sami.
Dalej, co mamy na kupce? I mamy fansa. Wow, tu powtóreczka. Jakby ktoś potrzebował, to mamy Malmö powtórka, IFK Göteborg powtórka, Rosenborg powtóreczka,
Powtórka. Czytałem. Nie, to nie powtórka.
Molde powtórka.
Powtórka.
Wszystkie powtórki, bo w pierwszej z przesyłek był komplet logo, a tutaj wzięliśmy, żeby było tak gdzieś ktoś by chciał, to dobra. I tu powinno być jeszcze fansik brakujący i pewnie też fans Jorgensen.
Toivio.
Tak jest. Tak to wygląda.
Same Nordyki. Same Nordyki na tym filmiku. Także to była ostatnia część z przesyłek duńskich.
Tak. Tak więc to by było na tyle.
Na razie nic nie potrzebujemy, chyba.
Do zobaczenia. Narka, pa i siemaneczko.
Tak jest. Musimy pouzupełniać do albumów.
Zajmie nam to trochę, ale uzupełnimy.
Pa.
L.